Siemaneczko, cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony oczywiście ja, czyli MrNorbii i dzisiaj będzie troszkę inny film. Jeśli śledzicie mnie na moim Instagramie, to zapewne wiecie, że niedawno wyposażyłem się w nowe części do komputera. No i pomyślałem, że będzie to wspaniała okazja, aby porównać wydajność mojego w sumie już starego komputera do wydajności tego nowego. Postanowiłem przetestować w sumie 4 gry oraz 2 aplikacje, a na koniec filmu postaram odpowiedzieć na pytanie, jaki tak naprawdę komputer będzie potrzebny do jakich zastosowań. Odpowiedź tą oprę oczywiście na wcześniej wspomnianych testach. Natomiast jeszcze przed samym materiałem chciałem was serdecznie zaprosić na moje social media, czyli na mojego Instagrama, aby być na bieżąco, na mojego Twitcha, gdzie w ferie codziennie są kilkugodzinne streamy, na Discorda, gdzie czasem urządzamy pogadanki z widzami, a na Zcrafta to zaproszę, jak już wystartuje edycja. W momencie nagrywania tego filmu brakuje dosłownie jednego suba do 900 subskrypcji na moim kanale. Tyle procent z was ogląda moje filmy, lecz nie subskrybuje kanału. Jeżeli podoba ci się moja twórczość, to bardzo bym cię prosił o zostawienie suba. Dla ciebie to jest dosłownie sekunda roboty, a dla mnie to jest naprawdę wielka motywacja i wsparcie. Okej, powiedziałem już chyba, co miałem powiedzieć, więc teraz zapraszam was po prostu do materiału. Każdą grę testowałem dwukrotnie. Jako iż ważna jest dla mnie jakość rozgrywki również na streamach, postanowiłem, że pierwszy test to będzie zwykły test bez OBS-a, a drugi to będzie z włączonym OBS-em i nagrywaniem przy obciążeniu podobnym jak przy streamowaniu. Na pierwszy ogień Far Cry 5. Z wyłączonym OBS-em na wymaksowanych ustawieniach obydwa komputery zapewniają płynną rozgrywkę. Strona Intela gwarantuje średnio 89 klatek, a przy procesorze czerwonych wartość ta wzrasta do 120 klatek. Mamy tutaj różnicę w okolicach 35%. Ciekawiej natomiast robi się w przypadku włączenia OBS-a. Widać, że 4 rdzenie to jednak w tych czasach faktycznie za mało. Komputer z i7 zapewnia 57 klatek średnio, natomiast Ryzen 9 zapewnia FPS-ów aż 92. Jest to różnica 61%. Oczywiście można by pójść na pewien kompromis i po prostu zejść z ustawieniami na przykład do średnich, natomiast ja staram się tutaj pokazać różnicę przy założeniu, że nie pójdziemy na żadne kompromisy.
Ciekawiej zaczyna robić się w Shadow of the Tomb Raider. Standardowo, z wyłączonym OBS-em obydwa komputery zapewniają naprawdę płynną rozgrywkę na wymaksowanych ustawieniach. Na platformie Intela średni FPS wynosi 85, natomiast na jednostce z Ryzenem średni klatkarz waha się na poziomie 147 FPS-ów. Wzrost wydajności to około 73%. Sytuacja robi się jeszcze ciekawsza, kiedy włączymy OBS-a. Ponownie procesor niebieskich nie jest w stanie zapewnić płynnych 60 FPS-ów, a średnia płynność wynosi 50 klatek. Natomiast jednostka z AMD deklasuje Intela i mamy średni wynik na poziomie 100 klatek. I tutaj mamy przebicie aż 100%. Horizon Zero Dawn, czyli największe zdziwienie podczas wszystkich testów. Nigdy nie spodziewałbym się, że w tej grze różnica będzie najmniejsza. Jak już to się przyjęło, obydwa komputery z wyłączonym OBS-em zapewniają rozgrywkę prawie na tym samym poziomie wydajności. Intel generuje średnio 85 klatek, natomiast Ryzen 96. Różnica 13%. Bardzo ciekawie robi się jednak po włączeniu streama. Na Intelu wydajność spada dwukrotnie, natomiast na Ryzenie spada o 1/3. Intel podczas streamowania, szybko obliczając, zapewnia nam 42 klatki, natomiast Ryzen 66. I tutaj jest różnica 57%. Jak widać, Horizon to dość wymagająca gra i ciśnie procesory aż do granic ich możliwości. I też nie do końca mogę stwierdzić, czy jest to problem optymalizacji gry, natomiast jak mogliście przed chwilą zauważyć, obydwa procesory miały problem z wyrenderowaniem początkowej części testu. Bezapelacyjnie najbardziej wymagającym tytułem okazuje się być Minecraft. Oczywiście w dość skrajnym przypadku. Zaopatrzyłem się w specjalną mapkę do benchmarkowania Minecrafta, na którym dzieje się miliard niestworzonych rzeczy i wyniki wyglądają tak, jak możecie zauważyć. Z wyłączonym OBS-em na platformie Intel mamy około 30 klatek na sekundę, natomiast na platformie Ryzena klatkarz wzrasta do mniej więcej 70-80. Jako iż nie ma tutaj możliwości sprawdzenia dokładnie średnich FPS-ów, tutaj nie będę podawał różnicy procentowej. Przechodzimy dalej i włączamy OBS-a. Tutaj dzieje się masakra, na Intelu mamy od 10 do 15 FPS-ów, natomiast na Ryzenie mamy od 50 przez 60 do 70 klatek. Tutaj różnica jest naprawdę imponująca. Z czystej ciekawości postanowiłem tą samą mapkę z włączonym OBS-em odpalić jeszcze z shaderami i wyniki wyglądają mniej więcej tak, jak widzicie na ekranie. Po lewej mamy pokaz slajdów, a po prawej co prawda nie ma 60 klatek, natomiast gdyby się uparł, no to można już tak grać. Dodam, że shadery to była rodzina Sildrus na profilu high, czyli po prostu wysokim.
Gry to jednak nie wszystko. Przejdźmy do testów w aplikacjach. Na początek syntetyczny benchmark w Cinebenchu. Procesor Intel Core i7 7700 uzyskuje w nim 1768 punktów. Czy to dużo? Zaraz zobaczycie. Na procesorze AMD Ryzen 9 5900X postanowiłem przeprowadzić dwa testy, aby uniknąć błędu pomiarowego. Na pierwszym procesor uzyskał 7946 punktów, natomiast na tym akurat nagrywanym uzyskał 7586 punktów. Słuchajcie teraz, biorąc pod uwagę wynik wyższy, czyli ten pierwszy test na Ryzenie, mamy tutaj różnicę 350%. I tutaj naprawdę widać tą potęgę Ryzenów w aplikacjach. Ostatnim testem będzie tak naprawdę dla mnie najważniejsza rzecz. Czas renderowania filmu. Mniej więcej 10-minutowy film w 30 FPS-ach, bez większych ceregieli, na i7 wyrenderował się w niecałe 8 minut. Dokładnie 7 minut i 50 sekund. Na Ryzenie mamy dwuipółkrotny wzrost wydajności, bo film wyrenderował się w niecałe 3 minuty. Dokładnie 2 minuty i 54 sekundy. Różnica jest jeszcze większa, kiedy bez nagrywania sprawdziłem render filmu, który na i7 renderował się prawie 2 godziny, a Ryzenowi to zajęło jakieś 15 minut. Szkoda, że tego nie nagrałem, natomiast tutaj jest wielka różnica. Jak można zauważyć, nowy komputer totalnie dominuje nad starą jednostką. Jest to oczywiście spowodowane szybszym RAM-em oraz po prostu większą ilością mocniejszych rdzeni na procesorze, natomiast ja osobiście aż tak ogromnej zmiany się nie spodziewałem. Największe wrażenie wywarł na mnie render filmu, który z 13 minut z hakiem spadł do 3 minut z hakiem. W trakcie testów starałem się mniej więcej procentowo pokazać, jakie są różnice, aby na tej podstawie odpowiedzieć na proste pytanie, czyli jaki komputer do jakich zastosowań. Od razu mówię, że ja tutaj nie jestem specem i postaram się posługiwać jedynie wiedzą z moich testów. Odpowiadając na pytanie, jak mogliście zauważyć, czterordzeniowy Intel Core i7 7700 na spokojnie dawał radę z gierkami na ustawieniach ultra z wyłączonym OBS-em. Warto to podkreślić. Jest to zwyczajnie spowodowane ilością rdzeni na procesorze. Mi jednak bardzo zależy, aby FPS-y były stabilne również na streamie, co mogliście zauważyć na nowej jednostce. Odpowiedź jest w takim razie dosyć prosta. Jeżeli używacie komputera do codziennej pracy, czyli używania przeglądarki, pisania w Wordzie, grania w gry, nawet na wysokich ustawieniach, no to przykładowo taki czterordzeniowy Intel, mimo że jest nieopłacalny i da się zdobyć dużo lepszy procesor W sumie za mniejsze pieniądze. Natomiast jeżeli myślimy o renderze filmów, robieniu animacji czy streamowaniu, warto zaopatrzyć się w coś lepszego. Nie jest to chyba nic odkrywczego, ale po prostu jak już te testy zrobiłem, to chciałem o tym powiedzieć. I przeprosić za ewentualne stukanie w tle, bo sąsiad robi po raz 500 remont. A tymczasem to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki format filmów wam się spodoba. Napiszcie proszę w komentarzu propozycje kolejnych filmów, jeżeli jakiś mi się spodoba i będę go w stanie wykonać, no to go zrealizuję. A tymczasem to już by było na tyle z mojej strony. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. My się widzimy już w przyszłości w nowych filmach. Jeżeli jesteś nowy, nie subskrybujesz tego kanału, a podoba ci się to, co robię, to taki czerwony guziczek zostaw tam na dole. Tym, co mają ferie, życzę miłego wypoczynku, a tym, co jeszcze czekają, no to życzę, żeby się tych ferii jak najszybciej doczekali. Ja byłem MrNorbii, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć!